W niedzielę trzeciego października uczcimy Dzień Polskiego Państwa Podziemnego. Uroczystości religijno-patriotyczne rozpocznie uroczysta msza święta w intencji Ojczyzny w kościele pod wezwaniem świętej Jadwigi w Dębicy o godzinie dziesiątej trzydzieści. Po nabożeństwie ceremonia złożenia kwiatów pod tablicą Polskiego Państwa Podziemnego.
dwudziestego siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w oblężonej jeszcze Warszawie powstały struktury Służby Zwycięstwu Polski, pierwszej organizacji konspiracyjnej, która tym samym dała początek utworzeniu i wojskowych, i cywilnych struktur Polskiego Państwa Podziemnego. I co roku z tej okazji Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej, Miasto Dębica, Parafia Świętej Jadwigi organizują uroczystości. W tym roku te uroczystości odbędą się trzeciego października. Rozpoczniemy mszą świętą o godzinie dziesiątej trzydzieści. Natomiast po mszy będzie tradycyjne złożenie kwiatów, ceremonia złożenia kwiatów przy tablicy upamiętniającej właśnie Polskie Państwo Podziemne, która znajduje się na budynku dawnego Miejskiego Gimnazjum numer jeden przy ulicy Cmentarnej.
Na obchody Dnia Polskiego Państwa Podziemnego zapraszają burmistrz miasta Dębicy, Zarząd Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, Środowisko piątego Pułku Strzelców Konnych A K w Dębicy oraz proboszcz parafii pod wezwaniem Świętej Jadwigi w Dębicy.